Witam Was serdecznie, Shevaral z tej strony. E, przed nami Majesty dwa Symulator Królestwa Fantasy. E, gra, mm, którą nabyłem paradoksalnie w Biedronce za dziewięć złotych. E, przykuła uwagę. Wysłuchajmy może.
Ardania, wspaniała Ardania. Przez ostatnich pięć stuleci potomkowie wielkiego króla, naszego pierwszego władcy, zasiadali na tym tronie. To właśnie pierwszy król zjednoczył nasze ziemię od mórz południa aż po fiordy północy. On, którego klinga przyniosła śmierć setkom wrogów. Każdy kolejny król postępował zaś w zgodzie z zapoczątkowaną przez niego tradycją, zabijając smoki, ścigając nekromantów, wybijając do nogi legiony goblinów oraz szczurów. Dzięki temu każdy w swym czasie zyskiwał przydomek wielki. Jednakże nasz dobry król Leonard urodził się w ciężkich czasach. Nekromanci dawno już zostali wybici, zaś szczury stały się małe i żałosne. Starzejąc się, nasz król zaczął się obawiać najgorszego, że jego portret nigdy nie zawiśnie w towarzystwie wielkich królów. Choć musiał dopiero udowodnić swą odwagę, w jego żyłach płynęła wartko krew bohatera. Nasz dzielny król postanowił więc w swej mądrości, by przyzwać najstraszliwszego piekielnego barona, aby cała Ardania mogła wychwalać śmiertelnika, który pokona taką bestię. Dworscy magowie zaprzęgli więc do działania swe umiejętności i skoncentrowali się, by odprawić ohydny rytuał. I oto pojawił się demoniczny lord. Leonard nawet przez chwilę się nie zawahał, lecz tkwił w tej śmiertelnej rywalizacji przez pięć długich dni. Niestety, ostatecznie zatriumfowała demoniczna bestia. W ten sposób na tronie Leonarda zasiadł piekielny pomiot. Od tego czasu wielu książąt i diuków poległo, na próżno starając się zniszczyć bestię. Ardania pogrążyła się w mroku i rozpaczy.
Tak.
Teraz jednak udało mi się odnaleźć ciebie, wasza wysokość. Ostatniego dziedzica krwi wielkiego króla, naszą ostatnią nadzieję. Królestwo na ciebie czeka, panie!
No więc, jak zdążyliście posłuchać sobie, tak wygląda fabuła i zarys fabuły w grze Majesty dwa.
Witaj w moich tronu progach, wasza wysokość. Twoi przodkowie otrzymali ją w darze od
Oczywiście w Majesty dwa podstawa, symulator Królestwa Fantasy. Ja nabyłem wersję antologii tejże gry.
ciebie pytanie, wasza wysokość. Przede wszystkim, wasza wysokość, należy chronić Zacznij
Co ona oznacza? No, oznacza, że oprócz y, pierwszej części Majesty, czyli Władcy Ardanii. Są do niego dodatki, Północna Ekspansja i właśnie część druga tej gry, plus dodatki do drugiej części, czyli Obrońca Korony, Wojna o Ardanię i Mroczne Królestwo.
na błąkające się tu i tam potwory, by nie urządziły sobie obiadu.
No, jak za dziewięć złotych jest parę godzin przynajmniej fajnej zabawy, tak mi się wydaje. Pudełko bardzo fajnie wyglądało, bardzo ciekawie było zaprojektowane, tak więc to mnie przyciągnęło do tego tytułu. I teraz, co to jest tak naprawdę Majesty? Moim zdaniem pierwsze takie odczucie, które, które, które mną zawładnęło, to jest to, że taka cywilizacja troszkę, tak? No, masz sobie jakieś tam królestwo, ho, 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 jesteś królem i jesteś bardzo dobrym królem albo bardzo złym.
Nowy budynek jest gotowy. Biegać po polu bitwy jak Dreyfus.
I tam sobie bijesz pejczem swoich niewolników.
Wszystkie wielkie uczynki króla są dokonywane wspaniałych.
Coś na tej zasadzie, no. E, pragnących zagrać w tą grę czeka, no, wyzwanie, tak?
Można ich najmować. Proszę zbudować
E, jest tak, ponieważ gracz, e, tak jak powiedziałem, staje się królem, władcą pewnej społeczności, zamieszkującej, tak jak już słyszeliście, e, pełnej magii i jakichś takich dziwacznych, kurde, pomysłów Ardanie.
Na początek. Teraz zaczekamy, aż chłopi zaczniemy najmować bohaterów.
I no co, no my musimy jak najlepiej mm, zapewnić byt naszemu, naszemu królestwu, tak? Naszym ludziom, żeby, żeby nic im nie brakowało, bronić ich przed wilkami, przed niedźwiedziami, <clears throat> przed złodziejami i w międzyczasie oczywiście próbować odzyskać tron Ardanii, tak? Kampania jest podzielona na kilkanaście chyba, tam o ile dobrze widziałem, misji. I no, wydaje mi się, że każda misja to dla takiego wprawnego gracza co najmniej te dziesięć minut gry, tak?
Wysokość spróbuj zmodernizować. Modernizacja.
Jak mamy dbać o te królestwo? No, przede wszystkim to możemy ustalić sprawiedliwie jakieś prawo, musimy budować twierdze, strażnice, zamki, no i standardowo tak, rozbudowywać, modernizować wojsko, nadzorować gospodarkę, targi, gildie, bla, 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 bla. Jeden plus jest taki, że e, mamy do wykorzystania magię. Magię i specjalne zdolności, e, które, które wspomagają naszą tutaj kampanię, nasze e, życie na peryferiach bądź na każdej innej mapie, jaką dostaniemy pod swoje skrzydełka tak naprawdę.
Panie, nowy budynek jest już gotowy.
E, no nie można też zapomnieć o bohaterach. Właśnie Ktoś taki, to jest bohater. On niby niczym się nie wyróżnia, nie wiem, jak on wygląda na wyższym levelu, bo jeszcze no nie doszedłem tak daleko.
Władcą drużyny został ulepszony. Musisz zachęcić bohaterów do służby, wasza wysokość.
Na razie, jak tu widzicie, to jest samouczek.
Przydziel im zadanie i wyznacz nagrodę za jego wykonanie.
Mm. Możemy tym bohaterom przydzielać zadania, takie jak o na przykład eksploracja, tak?
Musisz wiedzieć, że poszczególni bohaterowie cenią sobie odmienne zadania. Na przykład łowcy lubią badać nowe obszary.
O, jest zadanie. Możemy, to co ja teraz robię, to jest dodaję nagrodę za eksplorację tego terenu.
Użyj flagi eksploracji, by ich do tego zachęcić. Zadanie, wasza wysokość.
Im większa nagroda, tym więcej chętnych. Trzeba jednak pamiętać, że jak na przykład teraz postawiłbym przez przypadek e, to miejsce do eksploracji, chciałbym wycofać tą strzałeczkę.
Później będziesz mógł wyznaczać nagrody za złomy wrogów, za ochronę, a nawet za to, by ostrzec bohaterów przed niebezpieczeństwem. Czas, by pełniły skarb. W tym celu zbuduj podstawę gospodarki.
W tym momencie kasa, którą włożyliśmy w nagrodę, ona automatycznie ucieka, nie?
Wnosić o wiele więcej pieniędzy do skarbca, będzie panował wygranych
Tak jakby polski Sejm je zabierał. No, nieistotne. Co mnie tutaj też ciekawi? No ciekawi mnie to, a w zasadzie podoba mi się, że jest fajna, miła grafika, przyjemna dla oka, tak? Sami możecie teraz zobaczyć sobie przecież. No aż tak to ohydne nie jest, nie? A gra wcale, wcale nie jest jakaś tam nowa. Bo to jest gra... E... Już muszę popatrzeć na pudełeczko. To jest gra z dwutysięcznego bodajże chyba jedenastego. Tak więc... Ale to, to tu mogę się mylić w każdym bądź razie. Jak się mylę, to mnie poprawcie najwyżej. E, grafika jest taka, mówię, bardzo przyjemna dla oka.
Wasza wysokość, zleć handlarzom sprzedaż mikstur zdrowia na targu.
Muzyka też dla ucha, nie jest jakaś taka drażniąca. Mm.
Bohaterowie z chęcią je zakupią, by uśmierzyć się.
No, naszym celem jest standardowo wyeliminowanie niebezpieczeństw, zaprowadzenie w krainie porządku.
To, to dobra branża, panie.
Mm. I to jest przedstawione, co też ciekawi i, i, i pozwala na dalszą eksplorację tej gry, z dużą dozą charakterystycznego humoru.
Panie, badania zostały zakończone. Musisz wiedzieć, panie, bohaterowie znacznie się od siebie różnią.
Na przykład, nie wiem, komiczne odprawy przed misjami, czytane przez świetnego naszego lektora e, komentarze i, i, i chociażby granie przez niego naszego doradcy.
Niektórzy lubią polować, walczyć, a jeszcze inni
E, cóż, fabuła jest troszkę z przymrużeniem oka, bo no nie oszukujmy się. No. Wiemy, wiemy jaki był powód przyzwania tego demona i, i, i wiemy, jak to się zakończyło. No to ogólnie, no co, no pompatyczna historia musi być, tak?
Przynajmniej, przynajmniej nie tak bardzo jak w innych produkcjach, ale dlatego właśnie tłumaczę mniej więcej, że to jest według mnie z przymrużeniem oka, bo mo- mogli jeszcze o wiele, o wiele większego herosa z nas zrobić. Eee,
Panie, nowy budynek jest już gotowy.
hmm, co by tu jeszcze dodać?
Dokąd teraz mamy się udać?
No, jest dosyć sporo budynków do budowy, tak. Troszkę dziwnie e, się mm, kamerą steruje. Albo przynajmniej ja już dawno nie grałem w tego typu gry. Niemniej jednak, jak dla mnie ta gra stanowi wielki, wielki, wielki plus. Sama rozgrywka może przysporzyć sporo problemów na przykład nowym graczom.
Panie, nowy budynek jest już gotowy.
E, cały urok tej serii Majesty, tak, polega bowiem na tym, że nie mamy bezpośredniego wpływu na naszych bohaterów, tak jak to na przykład jest w innych tego typu grach. Początkujący, no ludzie, którzy zaczynają grać, mogą być trochę załamani tym, tak, że, że nie wiem, nasz zamek, czyli to, co jest na środku, zostanie napadnięty tam przez te niedźwiedzie, czy, czy cholernych bandytów i, i, i nam macerują tak naprawdę ten nasz zameczek kochany.
Uczęszczane. Panie, badania zostały zakończone. Sprawiać panów nie opuszczając tronu. Drodze zadaniu zaznasz jeszcze wielu innych wspaniałości.
A no cóż, na pewno nie należy się załamywać. No chyba że wojownicy, bo też tak może być, będą spacerować po okolicznych lasach i nawet nie zrobią nic, żeby obronić to, ten nasz zamek.
Dokąd teraz mamy się? Widzę, wasza wysokość, że jesteś wielce
Więc trzeba uważać, trzeba dawać, wydawać komendy de facto.
Kazałem usunąć kamienną barierę, która blokowała
Jo, i tracić pieniądze. Hmm. Cóż, no, żeby nie dopuścić, to przede wszystkim trzeba mądrze rozbudowywać królestwo i umiejętnie korzystać z flag, czyli właśnie eksploracja, obrona, atak, żeby e, kry-, gotówka, którą mamy, przekonała bohaterów do wykonania danego zadania, bo inaczej będzie ciężko. Im większą stawkę zaproponujemy, tym więcej podwładnych przystąpi do misji, co jest dobre przy większej ilości przeciwników. Analogicznie działa to też w drugą stronę, więc jeśli poskąpimy grosze, to nikt się za zadanie nie weźmie i będzie tak naprawdę dupa blada, tak? E, są te cztery, tak jak wspomniałem, cztery flagi ataku, eksploracji, ochrony i strachu. Pierwszą ustawiamy nad przeciwnikami i budynkami, które chcemy wyeliminować. Na przykład tak jak ja to zrobiłem chwilę wcześniej. Um, Flaga och-, druga wskazuje na mapie miejsca, które mamy zamiar odkryć, czyli to jest eksploracji. Flaga ochrony przy-, y, przydaje się, jeśli chcemy obronić jakąś ważną budowlę lub osobę, czyli na przykład zamek bądź naszego, y, mieszczucha. A flaga strachu służy do odpędzania herosów z niebezpiecznych miejsc. Ten system jest klarowny, a jego opanowanie nie zajmuje wiele czasu. E, na koniec takie... Hmm, czy to jest R T S czy R P G, moi drodzy? No, najwięcej radości z rozgrywki dostarczają nasi podwładni. E, czyli, czyli, e, ci, którzy przybywają, mm, drogę od zera do bohatera zaraz po rekrutacji. Tak jak tu widzicie, z każdym momentem oni jakoś tam awansują, tak? E, na, stają się coraz potężniejsi i miło patrzeć, kiedy jakiś płochliwy wojownik bojący się niedźwiedzia bądź wojowniczka z czasem przyodziewa zbroję paladyna i bez mrugnięcia okiem uśmierca groźnego smoka, bo też smoki tutaj trzeba wspomnieć, że są. Eee, cóż, no, autorzy znacznie dopracowali sztuczną inteligencję, porównując do jedynki, eee, bo w pierwszej części zdarzały się bowiem sytuacje, kiedy podwładni nie umieli realnie ocenić swoich szans. No i kurczę, no, jeden taki Kaziu, który ledwo co wyszedł spod piersi mamy, rzuca się na, na niedźwiedzia, tak?
Wyśmienite zwycięstwo!
No to sorry, Winnetou, to nie tak ma być.
Może nie aż tak wspaniałe, ale cena posiadłości już wzrosła.
Teraz jest to jakoś w-, normalnie, e, zrobione i, i, i rzadko kiedy takie sytuacje się zdarzają.
Jesteś bardzo obiecującym wielki tronowy Jordanii.
Tak więc tyle o tej grze i myślę, że jest co oglądać.